Cześć, witajcie kochani Pepkowicze. <clears throat> Z tego miejsca chcę Was poprosić osoby, które jeszcze tego nie robiły, o polubienie mojego kanału. Mam nadzieję, że niedługo dobijemy do 10 tysięcy i mi w tym pomożecie. I patrzcie, jakie fajne nowości. I jest muzyka i nie wiem, czy nie będę musiała znowu głosu podkładać. <clears throat> Fajnie jest to położone, poukładane w tym Pepco i fajnie, że to są rzeczy czarne. Razem w jednej grupie pogrupowane, te poukładane kolorystycznie właśnie. I taką mamy latarenkę. Ale <clears throat> mi, kochani, podobają się te lampki. I zostawcie jakiś komentarz, jak nie macie czasu, uśmiech, serduszko, ale patrzcie, jakie fajne, za 30 zł. I tak ona wygląda. I jest na baterię. Fajne, bo można gdzieś postawić ją <clears throat> w ogrodzie, na dworze, na balkonie. Nie trzeba mieć w ogóle podłączenia do prądu, tylko na baterię i no fajnie wygląda, taka prosta. No i tutaj mamy świecę. O. <clears throat> Kurczę, nie dam rady jedną ręką otworzyć, ale prezentuje się zacnie, wam powiem. O, tutaj jest ich pełno. Chciałabym wam zrobić test na żywo, ale niestety nie uda mi się otworzyć jedną ręką, więc musicie sami się pofatygować i przyjść. Ale mniej więcej wam pokażę, co jest. O, patrzcie, buźki wróciły. I zobaczymy cenę. 22 zł. Zaraz wam powiem, jaki zapach. Bardzo ładny. Słuchajcie, nie wiem, czy sobie nie kupię. A ta w jakiej cenie? Bo nie powiedziałam, 25. Ale tutaj mi przyciąga no, opakowanie. Bo słuchajcie, <clears throat> można sobie z tego później coś zrobić. Wiecie, zostawić to opakowanie na coś, na biżuterię na przykład. Tu mamy jeszcze taki świecznik i w jakiej cenie? Zaraz wam powiem. Ale ceny są schowane, wam powiem. Cena 12 zł. <clears throat> I kolejna świeczka. Buźka. Dajcie znać, czy lubicie świeczki, czy jesteście świeczkowe, tak jak ja, takie różne zapachowe. No i ta oczywiście, która jest już od dłuższego czasu w ofercie, cena 20 zł.
I tak to się prezentuje. I tu jest taki <clears throat> nowoczesny obraz. Też ciekawa rzecz. A jaka cena? Patrzcie, 20 zł. Bardzo ładny. Słuchajcie, to jest tak na takiej tekturze. I to można zdjąć. Ja myślałam, że to jest na stałe przytegowane, ale to się ściąga, widzicie? Ja to spróbuję. Nie wiem, czy mi się uda. O, takie coś do powieszenia metalowe. A ja myślałam, że to jest obraz, bo na tym fajnie by wyglądało na czarnym, wiecie, już tak zostawione bez ściągania. <clears throat> Ja bym to zostawiła tak, na tym czarnym tle, bo to złoto się fajnie odznacza. No, globus macie za 25 zł, a tego pana o, za 40 zł. Taka moja kolorystyka, słuchajcie, właśnie czarna. Złoto ładnie się tym prezentuje. Tutaj mamy też takie buźki, osłonki za 15. <clears throat> Wiem też, że nie każdy lubi takie buźki. <laughs> Czekajcie, tutaj mamy taką latarenkę za 25, taką klasyczną. <clears throat> I taką czarną osłonkę. I jaka cena? 25. Dość taka ciężka, wam powiem. I patrzcie, cała kolekcja buziek, bo teraz mamy takie wazony. I zobaczymy cenę. I cena 30 zł. Tak, trudno kamerze złapać ostrość. <clears throat> Tutaj mamy jeszcze takie latarenki. Chcę wam pokazać cenę. Cena 25. I z tego powiem wam. I mamy taki obraz, rzeźbę <clears throat> za 60 zł. No wszystko moja kolorystyka, ale widzę coś fajnego. O, słuchajcie, <clears throat> podobną rzecz widziałam, taką konewkę w Ikei, ale w Ikei chyba ona jest o wiele droższa. I zaraz, słuchajcie, cena 25 zł, więc to jest hit, bardzo ładnie wygląda, <clears throat> Bo to może być i jako konewka, i jako, słuchajcie, wazon. No super, powiem wam, bardzo dobra cena.
A to mamy hicior, słuchajcie. No, takie rzeczy w Ikei są o wiele droższe. Tutaj mamy takie sztuczny kwiatek za 17. Taka paproć, ale nawet fajnie się prezentuje. No nie każdy ma rękę do kwiatów, niektóre osoby wyjeżdżają na dłużej. 12 taka rzeźba. <clears throat> Tu mamy taki świecznik, ale z podstawką 25. I kochani, patrzcie, jaka o, taka jakaś dziwna rzeźba. Jaka cena? 12. <clears throat> No i słuchajcie, mamy drzewko. Takie, patrzcie, do powieszenia i zobaczymy cenę. I cena 35 zł, takie złote. Wszystko to jest fajnie skomponowane w jednakowej kolorystyce. Można sobie coś dobrać. Kolejna taka rzeźba za 50 zł. I taka duża buźka. Słuchajcie, za 40. To jest fajna cena, bo gdzie indziej te buźki są o wiele droższe. I jeszcze zobaczymy tą złotą. Za 20. <clears throat> I taką mamy kolejną ramkę z taką twarzą. I cena 25 zł. Więc słuchajcie, to Wam już pokazywałam za 20 na biżuterię, ale taki wazon nowoczesny. I to wszystko moja kolorystyka. Oczywiście cena ukryta, nie wiem dlaczego. I jak tu teraz się dostać? Cena 25 zł. <clears throat> Kochani, subskrybujcie, lajkujcie, żebyśmy doszli do 10 tysięcy. Życzę Wam miłego dnia. Na koniec Wam pokażę taki jeszcze zapach do domu za 25 zł. I życzę Wam cudnego, miłego dnia i do następnego. Cześć!